Podobno królik bije po 200, więc nie chciałbym się z nim bić, ale mam strategię, jaką możemy na niego wykorzystać, wiesz?
Tak.
Mhm. Bo ogólnie jeszcze jak bijesz się z bossem, nie? Boss ma 5000 zdrowia, nie?
No.
Czyli połowę tego. Więc ogólnie będzie to dosyć długo zajmowało. Moglibyśmy to zrobić w nocy i byśmy dwa razy szybciej go zabili, bo wiadomo, ty masz obrażenia w nocy, nie? Ale jednak chyba lepiej widzieć, co robimy, nie?
Mhm.
A wydaje mi się, że jesteśmy w stanie na spokojnie go zrobić, bo będziemy sobie po prostu robić tego. Jak to się nazywa?
No nie wiem.
Wejdziemy w jedno miejsce i będziemy do niego strzelać. Pewnie też ma jakieś ataki dystansowe, ale to no. Uważaj, bo banditos.
Nie boję się banditos.
Ale dostał w łeb banditos. Dobra, ja mam ile węgla? Chyba 10 sztuk, to dobra, na spokojnie.
Ja myślę, że już do końca możemy jechać.
Tak, możemy już do końca jechać. Ja mam jakieś snake oil, coś tam do leczenia mam, więc na spokojnie. Myślę, że ogarniemy. Czyli to jest w teorii dwa razy taki boss, który ma dwa razy tyle zdrowia.
No zobaczymy, czy będzie ciężki.
Ciekawe, co? On podobno bije po 200 i bije co 3 do 5 sekund, a na przykład Nikolaj Tesla zadaje 100, czyli połowę tych obrażeń i chodzi trochę szybciej. Więc no muszę przyznać, że to jest no rzeczywiście razy 2, bo obrażenie razy 2, siła razy 2, wszystko razy 2 ma. Więc zobaczymy, nie?
Myślisz, że damy radę?
Myślę, że mam na to taktykę, bo wejdziemy sobie na dach.
O Jezus, dobra, no w sumie racja.
Wejdziemy sobie na dach albo wejdziemy sobie na most. I myślę, że będziemy w stanie to zrobić.
Myślę, że dobrze myślisz.
Po prostu będziemy siedzieć i pu, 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 pu i heja. Chyba że będziemy miał jakieś mocne dystansowe ataki, nie wiem, będzie w nas rzucał jajkami czy coś, to nie wiem. To wtedy może być rzeczywiście problem. Ale tak to nie wiem.
Dobra, a powiedz mi, bo ja mam teraz tak, ja mam rifle i mam ten bolt action, który jest silniejszy? Czy oba są takie same?
Który? Bolt action jest mocniejszy niż rifle.
Dobra.
Bolt action mocniejszy. No, no, no.
Dobra, to tego sobie wywalimy.
A, czyli on rzuca jakimiś jajkami.
O!
A, i on podobno respi coś, co... O, widzę, że te leżą.
Koń!
Podobno respi jakieś stworzenia wokół siebie, które tracą zdrowie w trakcie czasu, nie? Czyli tam, nie wiem, zrespi jakieś małe króliczki na przykład, które będą traciły zdrowie.
Okej, czyli minionki po prostu.
Tak, ostatnie 20 tysięcy, Ola, ale nie zdążymy na ranek niestety. Więc pewnie będziemy musieli jechać jeszcze cały dzień i całą noc.
Pamiętaj, ja lubię noc.
No ja wiem. Lubisz noc.
Ja noc lubię. Noc jest szybka.
Właśnie dzionek się robi.
O.
Tak jest. Tak to się zdarza, Ola.
No i z powrotem będę wolna.
O, boss ma na 2 hity gracza w pełnym armorze.
Pff, no a my nie mamy pełnego armoru. Oj, pieski. W sumie to mogliśmy się zatrzymać. Czemu cały czas się respią w ogóle zombie z tej kopalni jakby?
Nie wiem, oni mają jakąś tam szansę, tak samo jak te z armorem. To jest tylko jakaś szansa na to, że się zrespią.
No ale widzę, że w kółko się respią, odkąd wyszliśmy stamtąd.
A ostatnio grałem, w ogóle nie było ich.
Mhm.
Ostatnio ich w ogóle nie było. Więc wiesz, nie wiem, jakie to jest.
My będziemy jeszcze w jednym mieście naszym.
Będziemy, a co?
To zatrzymajmy się, zobaczmy tylko, czy jest armor do kupienia.
Nawet nie wymienisz, bo i tak masz hełm ten założony. Więc możesz kupić tylko lewy naramiennik, to nic ci nie zmieni.
Ale... No jak to nie zmieni?
Nie zmienić to nic, dosłownie.
No, to nieważne.
No niestety. Ale no myślę, że damy radę, Ola, na spokojnie.
Ewentualnie się zatrzymajmy, żebym naboje sobie mogła dokupić.
Mogliśmy, jakbyśmy zrobili wtedy bossa, no co prawda mielibyśmy też bossa do bicia na końcu, ale mielibyśmy pistolet z bossa, on też zadaje fajne obrażenia.
Ja zadaję fajniejsze obrażenia, jak jest noc. Dobra, tu się zatrzymujemy, ok? Ja muszę amunicji sobie dokupić.
No dobra.
Po której stronie to będzie? Po tej...
Po lewej.
Po lewej?
O Jezus, czemu on nie hamuje?
O Jezus, tam!
Nie hamuje. W ogóle nie hamuje, co jest? No hamuj, hamuj, Jezus.
No, ładnie, Krystian, ładnie.
W ogóle nie hamulowało.
Zaraz mi odjedziesz i co ja wtedy zrobię? Będę na pieszo musiała iść.
Mogłaś na koniu.
No konia nie mam przy sobie. To potrzebuję.
No, nie masz, bo nie wzięłaś. Mhm.
To i to i to.
Mhm.
Dobra. Ja będę tylko z jednej broni strzelać. Więc ja biorę tylko do jednej amunicji.
O, tu jest w ogóle jakaś porada tego, że możemy wziąć to jajko twoje, zrespić w jakimś domku wcześniej na przykład te.
Mhm. O Boże, i on się zablokuje i będzie tam
I on się na nich zagruje. No, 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 no.
Okej.
Ale to dopiero się dzieje, kiedy klikniesz tego kranka, tego takiego, wiesz, do kręcenia, nie?
Dobra, dobra. Czaję, czaję. No jajko mamy, dobra, więc tak to zrobimy. Zrobimy to, Krystian. Zabijemy go.
Zrobimy.
Tak, jestem pewna.
O, obozowisko jest w ogóle.
Teraz jak mi o tym powiedziałeś, nie potrzebujemy się tam zatrzymywać.
No nie potrzebuję, tu jest obozowisko, zobacz, po prawej od razu.
<laughs> No faktycznie.
Szkoda, że wcześniej nie było.
Jedziemy.
Jedziemy. Jest pierwsza, no to może przed nocą dojedziemy. Myślę, że damy radę na spokojnie, Ola. Wiesz?
Ja też myślę.
Eś?
Co to jest po twojej stronie?
Eś, eś, eś?
A, to miasto. I wilkokłak.
Wilkołak jeszcze jest. Ale chyba wpadnie pod pociąg.
Biegnie!
Oj, wpadł pod pociąg.
Padł pod pociąg, a tamten się odpalił i wysadzi teraz wszystkich. No i wysadził.
A, właśnie widziałam.
Well, trudno.
<laughs> Ile nam zostało?
6000. 7000 metrów.
Dobra.
Więc jeszcze troszkę, jeszcze troszkę.
Czy to koń, czy to jednorożec? To jest koń.
Nie, to kuń. I właził właśnie na tory. No.
Całe szczęście, że to koń w takim razie. Nie był najmądrzejszy.
Nawet 3 konie.
Zero instynktu.
Nie, no to jest jak te jelenie, które widzą światła.
No, też zero instynktu przetrwania.
Jakiegokolwiek? Nic. Nic. Zero. Dobra, no jedziemy, Ola. Zostało nam 5000 metrów. Mamy 16. Więc sobie tu wyczyścimy z prawej bandyci, jakby cię to interesowało. O, trafili cię i to mocno.
O! To nic, mam dużo bandaży.
Myślę, że tu bardziej powinnaś używać tego.
Nie, ja snakę... O, nie, ja zostawiam na bossa w razie co.
Snake oil. Dobra. Dobrze, dobrze. Jedziemy, Ola. Ostatnie 2000 metrów. Wilkołak po prawej, możesz go zdjąć. Dobrze. I teraz tych z murów, Ola, trzeba zdjąć.
Po co? A, no tak, bo to już tu. No, przeładowaj, przeładowaj. Zdjęty.
Podjeżdżamy, Ola. Gotowa?
Gotowa. Ja zeskoczę.
Dobra, z lewej patrz, z lewej patrz.
Aha, no ja zeskoczyłam.
Dobra, to idź, idź. Zestrzelić tego z tyłu?
Kogo z tyłu? Ja z tyłu nikogo nie widzę.
Z tyłu na górze strzela przecież z minigana, nie widzisz?
No to jest nasz przód, a nie tył.
A, zdjęłaś go.
Tak, już go nie ma.
Dobra, Ola. Wyczyszczone.
Oj, uważaj.
Teraz podjeżdżam. Teraz tak.
Jajko z tyłu.
Jajko weź i na którymś z pierwszych domków myślę i możemy go nawet koniem zablokować, żeby nie mogły wyjść.
<laughs> O Jezu. Ach, piękne to będzie. Znaczy one i tak się chyba nie będą ruszać, ale wiem, o co ci chodzi.
Myślę, że zabiją konia, ale przez to nie będą mogły wyjść.
Jestem szybka. To ja sobie bondy jeszcze zbiorę.
Szybka Ola.
Możesz tam od razu, jak zablokujesz, E kliknąć, nie? Żeby, no. To amunicję ty sobie zbierz, bo ja i tak tylko z jednej broni strzelam. Ja sobie tylko zbieram bondy.
Spoko, ja tu... To co, wykluwasz je?
Ty wykluj.
Okej.
Ja nie jestem do tego potrzebna.
Okej, czekaj, bo mi tu kuni szaleje.
W ogóle śmieszne jest to, że dalej potem pociągiem jedziemy, jak naprawimy most, ale tak naprawdę nie pojedziemy, bo tory się skończyły.
Dobra, spadaj.
Dobra, one tam gryzą coś. To nie problem.
No mam nadzieję, że nie konia.
Zobaczymy. Nie no, gryzą te konie właśnie.
A, no to będą bić te konie, to niedobrze.
Dobra, zombiaki tu cisną, Ola.
Mhm, tam jest kolejny. Dobra, wszystkie bondy zebrane. Też...
Wszystko wyczyściłaś, jak się dało?
Tak.
No i fajnie, dobra.
Tylko bondy, wszędzie indziej jest amunicja.
To teraz, czy masz wszystko jakby co?
Mam wszystko jakby co.
Idziemy tu i będziemy wskakiwać na dach.
No.
Jesteś gotowa?
Tak.
Dobra, lecimy.
O właśnie nasz koń.
Cy, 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 cy i pyk.
O Boże, on idzie! O Jezus, jaki on był wielki! <laughs>
Idzie?
Widziałam go jak... O, jajkami rzuca już!
Gdzie?
On jest tam za ścianą, się zbugował. Okej, dobra, to jest troszeczkę Tak, jestem pewna, bo on...
Jesteś pewna?
O!
O, widzę, widzę.
O!
O Jezu, jaki wielki!
Jezu!
Wal go w łeb. O, zablokował się?
O lol. O, dobra, nieważne. Wow!
Ładuj go, ładuj go, Ola.
Ej, on chyba serio się zablokował.
To dla nas lepiej.
No.
Możliwe, że to, bo on jak nie mógł przez ścianę, pewnie się zbagował na tamtych. O, jednak nie Ola.
O, o! O, o!
Dawaj, bo ty walisz podwójne obrażenia teraz w nocy.
No uderzam, uderzam, ile mogę!
Tłucz go!
Tłukę! O nie ma zdrowia już!
Koniec, końcówka, dawaj, kończysz, uważaj!
A!
Kończ go, Ola!
Już, chwila! Przeładowuję! Jest!
Yes! Załóż mu maskę, załóż mu maskę!
A gdzie maska? Wow!
Wskrzesiła bossa!
No way!
<laughs> Patrz, patrz!
Wow!
Woo!
A jajkami też będziesz rzuca!
<laughs>
<laughs> Ale on jest świetny! Jaki napakowany zając!
Ale on jest wielki!
Zrób nam zdjęcie dla porównania.
Damn! Rzuca, rzuca w coś.
W co ty rzucasz?
<laughs> No Ola, powiem ci tak.
Ładnie.
Brawo. Udało się. Nie dość, że event, to jeszcze zrobiłaś bossa, no kurde.
Ja. Słuchaj, ale powiem ci, że wygraliśmy tylko i wyłącznie dlatego, że ja byłam mega giga silna w nocy, a ty masz giga wielki, pomarszczony mózg.
W sumie to zrobiliśmy.
I wymyśliłeś tą taktykę.
Dzięki.
<laughs> Proszę, ja też dziękuję.
Dzięki. Chcesz węgiel?
Nie, nie chcę. Teraz już chyba nie potrzebuję.
On rzuca jakimiś... On chyba w coś tu jeszcze rzuca, wiesz?
No w coś jeszcze rzuca, ale w co?
Coś tu jakby coś było tu za ścianami.
Może coś jest za ścianą?
Bo one czasami się tu tak respią, że się bagują.
A, on tutaj chyba w te nasze wilczki rzuca, wiesz? Tutaj też widziałam, poleciało.
Myślisz? A, możliwe.
O, okej.
O, idzie po coś.
Po co idziesz?
Ruszył po coś, ale...
Okej, dobra.
Okej. Gdzie on idzie?
Biegnij, króliczku!
Gdzie on idzie? <laughs> Ucieka od nas, ucieka, ma dość.
Biegnij! Nie, proszę, nie uciekaj!
<laughs> Zablokował się!
Mamy Wielkanoc!
<laughs>
Nie uciekaj! Gdzie on chce biec?
Ja nie mam pojęcia, gdzie on chce biec.
Ale ty widzisz, że oczy mu się świecą na czerwono.
No, świecą mu się oczy. I zobacz, jak ja mu mało robię, zobacz. Nawet patrz, z pompą będę stał, patrz.
No.
Bardzo malutko, bardzo malutko. Bardzo. Giga mało. Ale udało nam się, Ola, zrobiliśmy event.
Gratulacje!
Odblokowaliśmy podobno nową klasę. Zobaczymy, czy jest to prawda, czy... O! Dostał piorunem. Dobra, biorę go. Dzięki. Masz maskę. A dobra, jeszcze raz go.
<laughs> O.
O, nie można.
O, zobacz, jaki smutny teraz jest.
No trudno. <laughs> Smutno.
<laughs> O, wesołego jaja.
Zrób mi zdjęcie.
<laughs>
Ja zabiłem.
To tak jak ty, jak my, myśliwi, jak jelenie albo dzika upolują.
<laughs>
To co, koniec?
Nie, no jeszcze sprawdzamy tą. Czekamy, bo jeszcze 20 sekund.
No to musimy... Aha, w ten sposób.
No, chcesz coś jeszcze wskrzesić? Wilczka.
Czyli nie koniec przygody.
O, o.
O, o. O! <laughs>
O nie! Konia zrespiliśmy z powrotem!
Koniu!
Koń wróć, ucieka!
Koniu, ucieka!
Wracaj tu z moją maską! Tchórzu!
Jezu. A, co to było?
<laughs> Dobra, wchodzimy do lobby Ola i sprawdzamy, czy dostaliśmy sekretną klasę.
O, jesteśmy na tym samym.
Jesteśmy na tym samym.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, idę na challenge zobaczyć, jak to wygląda. B, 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 B. Kolekcja jest ekstrawaganza, jest zrobione.
Na dole.
Dobra, git. Teraz czy dostaliśmy sekretną klasę? Amogus tutaj siedzi. Czy mamy jakąś klasę? Zombie X-Linger jest!
Jest na samym końcu. Boże, jajko na głowie!
Co 2 minuty składa jajko? O, czyli, aha! Czyli to w ten sposób działa, że składasz jajka i pewnie może być dobre, złe i możesz sobie pomagać za pomocą tego.
<laughs> Mi się wydaje, że wszystkie jajka są dobre, ale słuchaj, to armię sobie w kółko robisz. <laughs>
Znaczy, jeśli byś tak stała w miejscu, to byś w końcu uzbierała ileś dziesiąt tych jajek, nie?
No i masz wtedy tego.
X-Linger, siema.
No, ładnie.
Także, no, fajnie, udało się. Ola, mowa końcowa.
A, smacznego jajka. <laughs>
Smacznego jajka.